Mam żonę i właśnie wczoraj rozmawialiśmy i, i właśnie ja mam teraz y, gorszy okres przez to, że patrzę do tyłu i przez to, że wziąłem na siebie tak dużo w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym, to, e, to w żadnym z obszarów życia m, czuję, że poległem trochę, w sensie tak, że nie widzę w ogóle jakiegoś takiego zielonego światła.
Mhm.
Pomimo, że ty patrzysz na mnie i mówisz, kurde, fajny gość, fajne rzeczy robi, to ja wewnętrznie jakby tego nie widzę. I właśnie Ala wczoraj mi też fajnie powiedziała, bo moja Ala ma dwadzieścia sześć lat, jest kosmetologiem i w ogóle otwiera właśnie swój własny gabinet, ma pełen kalendarz w ogóle y, w gabinecie, pracuje bardzo dużo, ale właśnie to, co mi powiedziała wczoraj, że Szymon, ty tego nie widzisz, ale ja jestem takim twoim sukcesem, w sensie, że yy, gdyby nie ty, to mnie by nie było dzisiaj w tym miejscu, w którym jesteś, żebyś to dostrzegał.
Mhm.
No i trochę to mnie tak cieszy, bo to, jak ona dzisiaj właśnie robi, to, no, to jestem niesamowicie z niej dumny i to jest super, jak się rozwija, więc to jest fajne, że się wspieramy w tych naszych pomysłach.
Mhm. Mhm. Mhm.